Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z wszechstronnej serii o Minecraft, a co ciekawe mamy nową tematykę odcinków lewy górny róg, Minecraft miniatury, dokładnie tak, czyli to co chcieliście, nowa seria na kanale, która będzie przedstawiać wam miniatury, a, a to do miniatury nie należy, tak, niestety nie, to jest moja ogromna fabryka ciasta, co tam się stało, co tam się stało, czekajcie, czy mój dach jest rozwolony, god damn. What the fuck? Czyżby miał tu jakiś włam do mojej fabryki? Wow! Wow! To wszystko spłonęło! O nie! Tylko żeby nie ukradli mojej fabryki ciasta w piwnicy, którą trzymam. Czyżby to konkurencja? Może, nie wiem, ludzie z fabryki ciastek? Czekajcie... Okej, okay, dobra. Słuchajcie, muszę wam zdradzić mój sekret, jednak nie zdradzam go każdemu, więc zdradzę tylko tym, którzy zostawili łapkę pod tym filmem, ok? Bo to jest mega tajne. I naprawdę świetne. Nie będziecie mogli zasnąć, jak to zobaczcie. Dobra, lecimy. 3, 2, 1. Du, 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 du. Moja fabryka ciasta jest na miejscu, nigdzie nie ukradł. Okej, okay, ciasto, lubię ciasto. Dobra, tylko gdzie ta fabryka jest? A, tutaj. No dobra. Koniec tego wygłupiania się. Witam Was w kolejnym odcinku z przestronnej serii Minecraft. Prowadziliśmy nową e, kategorię odcinków lewy górny róg. Minecraft miniatury, jak już wcześniej wspomniałem. I jest to seria na wasze życzenie tworzona, więc dzięki za wszelkie pozytywne oceny pod ostatnimi filmami, właśnie z miniaturami, bo to dzięki wam taka seria będzie kontynuowana. No dobra, słuchajcie, co my tutaj mamy? Mini fabrykę ciasta, jak widzicie, która jest animowana i genialna! Po prostu genialna, to wygląda naprawdę świetnie. A... <grym> I o co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? Słuchajcie, tu mamy krowy, mamy krowę kurczaka, e, które transportują zobaczcie, mleko mm, jajka i pszenicę do tego tutaj piecyka. E, tutaj mamy kolejną taśmę, zobaczcie, leci od trawy do piecyka i ona tu. Nie wiem co się dzieje w tym piecyku naprawdę nie mam pojęcia. A to nie jest piecyk. A, to jest Dispenser! A to miałoby sens w takim razie, dobra. I to wszystko leci sobie do piecyka. Również yy, stamtąd. A, to się przepala! Boże, jaki ja nie Zobaczcie, tu cytna cukrowa leci. I tutaj wylatuje cukier. A tutaj leci trawa, a tam pszenica. Ha! Wow! Dobra. To wszystko wpada do tego piecyka i zobaczcie, jak widzicie, tworzy się nam ciasto, którego niestety zebrać nie możemy. No ja bardzo bym chciał. Chociaż mamy tutaj dookoła go dość sporo. No cóż, eee. Yy... Bardzo, bardzo zwariowany projekt, który jest niesamowicie skomplikowany. I wygląda naprawdę epicko. No to jest coś genialnego. A, i jak widzicie, to działa. Okej, okay. oczywiście działa to na podstawie mm, bloków, więc za chwilę pokażę wam jak taki, taką maszynkę sobie stworzyć. A, <gryw> bo nie jest to takie proste, mamy trzy command bloki w sumie. Ale wow, no co tu jeszcze mogę opisywać? Genialny pomysł, trochę śmieszny, zabawny, ale niesamowicie oryginalny, tak? Świetna rzecz. Wow. No cóż, mam nadzieję, że Wam się podoba. Oczywiście taki miniatur na kanale pojawi się więcej. Eee, w sumie już niedługo będę ogarniać pewien program i mam nadzieję, że sam będę prezentować Wam swoje miniatury. A, a jeśli macie już taką umiejętność tworzenia własnych miniatur, to możecie podesłać je na maila, który znajduje się w opisie. No dobra, okej. Okay. Chyba nie ma co tutaj dłużej na to patrzeć, lecimy w takim razie na płaski świat yy, z poradnikiem jak taką maszynkę sobie stworzyć. No dobra, polecimy. lecimy. No dobrze, jesteśmy na płaskim świecie i oczywiście co potrzebujemy na początek to comment block, czyli gif, ooo małpoplayer, player, block. No dobra. Mamy command block i będziemy potrzebować trzy command bloki łącznie. Oczywiście takie miniatury możecie położyć na własnych serwerach, postawić i myślę, że będzie przyciągało to również uwagę um, graczy. No dobrze. Mamy 3 command bloki i jak się zapewne domyślacie, 3 komendy. W opisie do tego materiału macie link i do strony, w której właśnie na której znajdują się trzy komendy. i tak. Zaczynamy od dołu. Pierwszą komendę wklejacie na samym dole. done. Teraz lecimy z drugą komendą. Ja muszę to niestety skopiować, więc będą takie małe. A, czekajcie. Dobra. One są bardzo długie. Dobra, druga komenda. I ostatnia komenda, numer 3 leci na samą górę. Mm, I już to kopiuję i wam pokazuję jak to działa. Okej, okay, dobra. Mam trzecią komendę, wkleję ją tutaj. Eee, czy, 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 czekajcie, bo chyba nie skopiowałem wszystkiego. Albo mi się wydaje. Dobra, jeszcze raz. Ok, teraz widzicie. Zawsze komenda kończy się takim czymś, więc można to jeszcze sprawdzić. Dobrze, dobrze, dobrze. Ok, ten komend blok na samym dole. Klikacie Always Active i tworzy Wam się maszynka. Tak, dokładnie taka jak zawsze. Um, I twórcą tej komendy jest użytkownik The Red Enginer, czyli chyba najlepszy. Twórca komend, jeśli chodzi o miniatury w Minecrafcie. Uh, I teraz tak, klikamy tutaj prawym przyciskiem uh, o info i mamy tak, jeden tłok, jedna dźwignia i jedno ciasto musimy wyrzucić na ziemię. Aby słuchajcie, zrobić taką maszynkę, więc szukamy. Nie jest to w sumie też takie tanie z tego co widzicie. Cake, a uh, pistą zawsze gram po angielsku w Minecrafcie, więc nie zwracajcie na to uwagi i co tam jeszcze było? Dźwignia. No dobra, dźwignia znajduje się tutaj. Ok, rzućmy to teraz wszystko na ziemię. I zobaczcie, tworzy Wam się jajko Micro Cake Factory. Eee, I teraz takie jajko możecie sobie postawić gdziekolwiek. Pach. Ok, tylko pamiętajcie, że kiedy kładziemy to jajko, czekajcie, skierowani na południe, to jedna kratka na zachód będzie po prostu. A, w tamtym kierunku ta maszynka. Nie możemy jej postawić, zobaczcie, w innym kierunku tej maszynki. Więc to jest również istotne, jak kładziecie e, tą maszynkę, właśnie. Wow, what the fuck! E, w jakiej specjalnej pozycji? Czekajcie, ja muszę to wyłączyć chyba. Ok, dobra. Oczywiście możemy zatrzymać taką fabrykę, jak widzicie, e, klikając po prostu tutaj deactivate. Kiedy klikniemy activate, znowu będzie działać, więc animację również możemy wyłączyć, jeśli kogoś to irytuje. Albo ma po prostu za słaby serwer. Czekajcie... Jeśli chce to oczywiście dać na serwerze. Że... Aj! A teraz nie możemy tego wyłączyć, patrzcie. Wow. Coś się spsuło. No cóż, znalazłem baga. Znalazłem baga w komendzie. <grytanie> Wiecie co, ja stąd idę. Gdzieś dalej. Jednak pamiętajcie, nie oddalajcie się za daleko, bo maszynka nie będzie Wam działać, więc jest to również istotne. No i cóż, wszystko nam działa jak powinno, i musicie przyznać, że jest to naprawdę dość zabawna <śmina> miniatura. A, ale wygląda świetnie, no naprawdę to jest genialne. <śmina> no dobrze, w takim razie już niedługo możecie spodziewać się więcej odcinków z serii Minecraft Miniatury i zobaczymy, jakie te miniatury jeszcze Wam zaprezentuję, bo mam kilka w zanadrzu. E, spróbuję jeszcze stworzyć własną miniaturę, ale do tego musicie dać mi troszeczkę czasu. Um, bo muszę się tego tak naprawdę nauczyć. Tych wszystkich animacji, tego całego modelowania. Bo w tym programie, który wam pokazałem, co prawda można stworzyć miniaturę i to nawet animowaną, um, jednak nie wiem, czy z takim czymś mógłby być problem, jednak. Okej, okay, dobra. W takim razie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!